Trzy, cztery. Oh man!
Jestem Kosper, a ty?
Ja też jestem Kosper i zawsze chciałam mieć kota.
Ua!
A! Miau.
A ty?
Ja nie.
Ty nie jesteś Kosper, ty jesteś Dominik Wróbel.
Hej, ja jestem Dominik Wróbel, a ze mną są... Po mojej prawicy, po mojej lewicy.
Kosper. <laughs>
Kosper.
Zawsze chciałam mieć kota.
Ja też.
Zaczynamy challenge, który polega na piciu wszystkiego zmiksowanego. Challenge polega na tym, że miksujemy różne rzeczy. Ogólnie kto przegra,
Kosper.
ma nalewkę. Ogólnie na pytanie można odpowiedzieć albo tak, albo nie. Jak byłem mały, na ketchup mówiłem pepucz.
Mówisz chyba kepucz, z tego co wiem.
Tak czy nie?
Nie. Czekaj. Nie.
Ach, nie leję nic. <laughs> Do odpowiedziała dobrze.
<laughs> Mówiłeś kepucz, prawda?
Tak, mówiłem kepucz.
Czy moja siostra...
Ma dwanaście lat.
Nie. <laughs> To inaczej. Yy, czy moja siostra do piątego maja spała z pieluszką?
Nie, do ósmego.
Kurde!
Dobra.
Teraz ty mi.
E, jak byłem mały, to chodziłem do podstawówki. Pytanie podchwytliwe.
Nie.
Tak, poszedłem jak każde normalne dziecko. <laughs> Jestem...
Wybiera sok o smaku ogórka.
Jo, e, ogórka.
Pokaż, jak to pachnie. What the fuck? To pachnie ogórkiem takim, takim ogórem.
Daj to, pokaż to.
Czy rozbiłem kiedyś auto?
O fuck. Czekaj, ale nie, bo ty nie masz prawka jazdy, bo nie, ty nie masz prawa jazdy.
Rozbiłem koledze ostatnio.
Ale, ale jak to nie?
<laughs> No właśnie.
No nie! Jaki ty jesteś chamski!
O, jaki ty jesteś chamski.
Chciałam już powiedzieć tak.
<laughs>
O Jezu. Ja, fu.
Oju. Czy moją pierwszą książkę przeczytałam, jak miałam pięć lat?
Myślę. W jakim wieku dzieci uczą się czytać?
W szkole chyba, nie?
Aha, nie.
Odpowiadasz nie?
Tak.
E, tak, e, racja, bo przeczytałam, jak miałam trzy.
Nie. Czy złamałem kiedyś rękę?
Nie.
Dobrze.
Tak!
<laughs> Kurde.
<laughs> Czy jak byłem przed osiemnastką, mama zostawiła mnie na tydzień sama w domu, wyjeżdżając do Anglii na wakacje?
Logicznie. Czy twoja mama była w Anglii? Mm. Nie. Twoja mama nie była w Anglii, czyli nie mogła cię zostawić na tydzień w, wyjeżdżając do Anglii.
Naleję ci jogurtu, żeby nie było, że sok pomidorowy.
Ile on miał lat? Ten gówniarz nie powinien sam zostać w domu.
Prawie osiemnaście, miałem siedemnaście lat.
Czy kiedyś już uczyłam się tańczyć?
Tak.
Nie.
Kurwa. Tak.
Co mu lejemy?
W sumie Red Bull spoko.
A mogłam mu wziąć sok pomidorowy.
<laughs> Gorszego niż barszczyka nie ma.
Dowal jej! Dowal jej!
Skończ!
Czy myję zęby szczoteczką elektryczną?
Czekaj. Tak.
Kurwa.
Moja droga!
No.
<laughs> Czy moją pierwszą grą na komputer, którą miałem Ewa, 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 to była gra Disneya?
Mhm. Mhm. Eee, tak.
To były takie jakieś gówniane wyścigi z góry.
Nie. No ty, ty cwelu!
Pomidor, pomidorowe, proszę.
Ty cwelu!
Tak, tak, tak.
Ja pierdzielę, jak ja was nienawidzę!
O!
Ja ci zaraz doleję syropu malinowego. Wy jesteście chorzy!
O!
Czy w moim domu zawsze jest choinka sztuczna czy prawdziwa?
Zależy w którym domu, tym tutaj mieszkaniu, czy...
Nie, w moim domu w Szczecinie.
Mieszkasz w Policach.
W moim domu w Policach. O Boże, goddammit, no.
Policaj! Yy...
Patologice.
Patologica.
<laughs>
Eee, mieszkasz w domu czy w mieszkaniu?
W bloku, w bloku.
Domu. A,
Sztuczna, czyli tak, sztuczna.
Prawdziwa! Tak! Tak!
Nie! A, to syrop spoko, może być.
Syropu dam.
Czy pierwsza gra, w jaką grałem, to był Need for Speed?
Okej.
Bo grałem w małą grę, miałem kolegów, wychodziłem na pole.
Na pole krowy doić.
Na...
Nie.
Nie?
Nie.
Tak.
Nie.
Undercover.
Co ty robiłeś w swoim życiu, jak nie grałeś?
Miałem kolegów. O.
Wystarczy gadania.
O. O. O.
Fuj.
Czy założyłem kiedyś na siebie stringi?
Tak.
Nie.
Jak? Dupa!
Gul, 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 gul. O, ty będziesz miała wszystkie trzy poprzednie teraz. <laughs>
Czy uczyłam się kiedyś grać na jakimś instrumencie? No.
Na gitarze na pewno się uczyłaś grać.
Nope.
Nigdy?
Dostałam gitarę, ale się okazało, że ma pękniętą strunę.
O matko. Ej, bo Kosper miał najmniej, on ma tylko dwa. Bo on, on powinien dostać ostatnie pytanie.
Okej, kochani, jeszcze każdy ma po jednym pytaniu. Ja zadaję pytanie Julce.
No.
Julka.
Słuchaj. <laughs>
<laughs> Czy przeprowadzałem się więcej niż cztery razy?
Nie.
Nie.
Tak?
Tak?
Ja wybieram Frugo.
Ej, nie, bo jak teraz...
Się po...
Czy moja mama ma szóstkę rodzeństwa?
Tak, nie. N, D, U, R, I, K, F, K, torba, B, B, Tak.
Nie, ma piątkę.
Nie, nie, proszę cię, proszę już.
Barszok!
Tak. E, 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 e.
Nie, dobra, to nie. Dobra, czy mam laptopa, tak czy nie? Czy mam taki komputer stacjonarny?
Masz laptopa.
Nie, mam stacjonarny.
Udowodnij mi to!
I wyszło na to, że każdy ma barszcz. <laughs> A tak się,
Tak.
Okej, kochani.
Każdy ma barszczyk.
Każdy ma barszczyk w tym.
Czel.
Mieszanka, która... Moja śm... <coughs> Moja śmierdzi takim winem.
Ej, ej, ja nie chcę pluć, bo będą się ze mnie śmiać potem, że pluję.
Takim nawozem. Trzy,
Trzy, cztery.
Nie, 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 nie.
cztery.
Dajesz, Artur. Trzy, cztery.
O kurwa.
Nie takie złe.
Ej, to było w miarę okej.
Nie, to nie było dobre.
O kurwa.
Mam posmak.
Poczułem ten barszczyk.
Ale gdyby nie barszcz, moje było naprawdę okej.
Ej. O, o ja p***dolę. O kurwa.
Oh, man! Kosper jest okej.
Ulało mi się, ale połknąłem.
Ohydne.
Jak ja czerwony jestem!
Okropny.
Jak taka kurczę, jak barszcz.
O!
Zamieniam się w człowieka barszcz.
Jak będzie dwa i pół tysiąca łapek, to...
Dwa i pół.
To ja się znowu poświęcę. Ja tu przyjadę.
Nagramy kolejny challenge.
Ja tu przyjadę, ja z nimi się spotkam. Ja, ja to zrobię, dla was.
Tak, dokładnie.
Tak. I my to zrobimy.
To pa! <laughs> Nie sięgam!